Powiedziałaś o dużej odpowiedzialności przez bycie dietetykiem sportowców. Patrząc na ten czas, który teraz trwa, który pozostał do czerwca, wiele osób będzie zwracało na ciebie uwagę i będziesz jedną z bardziej odpowiedzialnych osób za formę Roberta Lewandowskiego i jeszcze innych kadrowiczów. Jak to się stało, że stałaś się dietetykiem Roberta, no to przez to, że jesteś jego żoną, ale innych kadrowiczów. Jak to się stało, że oni tobie zaufali?
No tutaj może nie chcę się za nich wypowiadać. Oczywiście, jeżeli będą zadowoleni, mogą się sami wypowiedzieć. Natomiast rzeczywiście kilku piłkarzy, czy w ogóle też innych sportowców zapytało mnie o pomoc, patrząc też przez formę Roberta. I co jest zadowalające, pracuję już z niektórymi, czy to rok, czy krócej i widać już tego efekty. I to jest fajne. Ja oczywiście tutaj bardzo swoją pracę traktuję poważnie i nie mam zamiaru tutaj opowiadać o efektach czy zmianach w danej diecie danej osoby. Natomiast jest to duża odpowiedzialność, ja sobie zdaję z tego sprawę. Myślę, że jeżeli chodzi o kwestię sportowców, sportowiec musi sobie też zdawać sprawę z tego, że jego ciało jest jego narzędziem pracy i to, żeby być profesjonalistą w całym tego słowa znaczeniu, nie można tylko myśleć o samym treningu, tylko trzeba też myśleć o regeneracji, trzeba myśleć też o odpowiednim żywieniu i o odpowiedniej suplementacji, która będzie zindywidualizowana do danego przypadku.
Efekty na pewno zobaczymy podczas Euro 2016 i na pewno będą to pozytywne, miejmy nadzieję.